Cześć, cześć, cześć. Dzisiejszy dzień miał być normalny. Mieliśmy sobie zrobić Trzy Korony, iść to małym kółeczkiem do Krościenka i wrócić przez Szczawnicę, jechać do domu. No ale wczoraj w karczmie spotkaliśmy Bacę i Baca powiedział, koniecznie rano musicie przyjść do mnie, do bacówki, dostaniecie świeżego sera, więc idziemy. To już nie rano, bo jest 8:35, ale idziemy odwiedzić Bacę na trzeźwo w bacówce. Zobaczymy, co będzie. Idziecie z nami. Sytuacja wygląda tak, żona mi się zbuntowała, powiedziała, że pod tą górkę to ona dzisiaj już wchodzić nie będzie. A więc korzystamy z uroków miejscowego wyciągu i jedziemy wyciągiem.
No raz się należy.
A zobaczcie, jaka zadowolona, że nie musi wchodzić pod górkę. Za nami dwie rodziny, gdzie ojciec jednej z tych rodzin powiedział, idziemy piechotą.
No, bo jest rosa na
A reszta się zbuntowała i on już jest u góry, a reszta za nami pojedzie. Ale jest pięknie również z góry. Patrzcie. Choć wam tak szczerze powiem, jako Wielkopolanin z kąpy, za 18 zł wolałbym sobie pić 3 piwa, niż ten kawałek się przejechać. Chociaż lepiej było piechotą się przejść.
No ale jest fajnie, no. Już tak dawno wyciągiem nie jechałem.
Mówiłem, z żoną wycieczka co najmniej 5 razy droższa. Jedziemy. Taka atrakcja. O! <laughs> Na nartach tu może być ładnie. No to słuchajcie, do tej bacówki zmierzamy. Tak myślimy. Krówki się pasą, owce na wypasie, a my powoli dojeżdżamy do stacji końcowej.
Czekam teraz, żeby to zaczęło się gotować.
Dzień dobry.
Ale wy nawet palić papierosów nie musicie, bo tu tyle dymu.
No. A i tak palimy.
A i tak pali, tak słyszałem. Że wszyscy palą na bacówkach, bo im już wszystko jedno.
No, przeważnie tak.
Spokojnie. Cześć Podhalanki. Cześć maluchy.
No i nie gładko iść.
Dobra.
Bo nie chcemy, żeby się zaprzyjaźniały.
Z ludzi. A, to jest moje. To jest moje. Cześć maluchu. Idziemy jeszcze zobaczyć do wędzarni, gdzie się wędzą te bardzo dobre serki. I wracamy na szlak. O!
Już panu pokażemy tą wędzarnię.
A wy tam śpicie?
Tu trudno odpocząć. A tak to śpimy przy owcach, tam w górze.
Aha. W trumnach?
Takie budki mamy.
No.
Tu się wędzą. Małe, a tam są półki na duże.
Normalnie jak w wędzarni przy mięsie.
No tu teraz to akurat się już mało wędzą. Bo tak jak się nakładzie takiego mokrego, takiego, żeby to i buka, to nie idzie tu wytrzymać.
Ale pięknie się wodzi.
Na czworaka trzeba wchodzić.
Mi się też czasem zdarza na czworakach, ale rzadko.
Tak, ale tu z tego, żebyś był jak najniżej dymu, żebyś cośkolwiek zobaczył.
No. No rozumiem. No.
Dobra, dziękujemy bardzo.
No. A wy mówicie odpoczywać, jak tu dwa hopy są. No. Dzięki za pokazanie wszystkiego.
Miejsce gospodarcze do odpoczynku, do takich różnych.
Typowo męskie.
Zebrać się.
Typowo męskie. Dzięki.
Zebrać się.
Powiedzcie bacy, że my byli. Moja żona mówiła, że jest niemożliwe, żeby on był rano w robocie, ale mówił, że będzie. Także pozdrówcie go od Ślązoka, Marka.
Dobrze.
I powiedzcie, że jeszcze to wrócę.
Dobrze.
Do zobaczenia, panowie.
Do zobaczenia.
Co? Trochę żałuję, że nie mogliśmy tu dłużej zostać. Z tego względu, że juhasy bardzo fajne historie opowiadały, takie do śmiechu trochę. Między innymi o tym, że jeden juhas miał tak grubą babę, a sam był bardzo chudy, że nie było takiego drzewa tu w okolicy, za którym ona mogłaby się skryć. Opowiadał o tym, jak się łowce pasie, o różnych rzeczach. Zapomniałem włączyć kamerę. Dupa. Jedziemy na dół i idziemy na Trzy Korony. A tu jest moja pastereczka mała taka. Zadowolona, bo nie musiała wejść. Jeszcze ją tutaj zjedziemy z nią, więc ona w ogóle się ruszać nie musi jak na moment. Oj, oj.
Takie dziwne uczucie, jak jesteś sam na całym wyciągu i generalnie puszczają go tylko dla ciebie.
Wszyscy śpią jeszcze.
Wszyscy chodzą po górach. <laughs> Ale zobaczcie, sami sobie pooglądajcie widoczki.
Gdzie chodzą?
No i maszt tutaj też jest. A w torbie mamy kilogram buncu i jeszcze jakiś taki świeżutki, dobry serek. Co nieco zjedliśmy już na wierzchu. No i przyznam wam się, że nawet bym chętnie teraz tą reklamówkę z tym buncem otworzył, już go tam trochę popinał. No i no szkoda, że Mariusza Bacy nie było. No ale cóż, przyjedziemy tu jeszcze go odwiedzimy, go opierniczymy, że go po prostu nie było. Że się umawia i go nie ma. Chociaż z tego co wiemy w tych terenach to jest normalne. To nie jest Wielkopolska, gdzie jak ja się umawiam na 9, to 8:59 będę. Prawda? Tak. Tu mają ludzie luz. I dobrze. I odpoczywamy. Sytuacja jest zmienna jak moja kobieta. Mieliśmy wejść ze Szczawnicy na Trzy Korony. Wychodzimy z Krościenka, wrócimy do Krościenka dookoła. I zapierniczamy. A przed nami nawet jakieś małe krasnoludki idą. Od górkę. Jesteś krasnoludkiem? Nie, mówi, że nie, pomyliłem się. Szlak z Krościenka na Trzy Korony zaczyna się dosyć ostro. Na tyle ostro, że moja żona ma ochotę zapytać, jak daleko jeszcze. Ale... A to dopiero ze 100 metrów. Szeroki jak autostrada. Pięknie pod górę. Także idziemy. Idziemy, idziemy. No i sytuacja jest taka, że wszystkie osoby, które idą z naprzeciwka, mówią, że na Trzy Korony dzisiaj nie wejdziemy, na Sokolicę nie wejdziemy, ponieważ są kilometrowe kolejki osób, które tam chcą się dostać. No to co? Idziemy sobie w górę, miniemy szczyt, miniemy tarasy widokowe i pójdziemy po prostu na Szczawnicę. A stamtąd wrócimy do Krościenka. Nie ma problemu, liczy się droga, a nie cel. A poza tym wydaje mi się, że najładniejsze widoki to myśmy już wczoraj mieli.
Wczoraj
Starczy. Każdy musi trochę dostać, bo od nadmiaru jeszcze by nas głowa rozbolała.
No to dlatego musimy tu jeszcze wrócić w normalny dzień, żeby na ten szczyt wejść.
Nie wierzę.
No.
Nie wierzę w to, co słyszę, ale być może tak będzie.
No.
Na razie szlak wygląda tak. Zacieniony,
Bardzo fajny.
lekko zadyszany,
Spocony.
spocony lekko, ale jest fajny.
Cześć. Cześć maleństwo. No, na razie szlak szeroki i nudny, ale można ciekawe rozmowy na szlaku tutaj z napotkanymi innymi turystami przeprowadzać.
O rusałkach.
O rusałkach i innych takich. Dzień dobry. O, osobiście na razie ten szlak oceniam jako bardzo nudny. Może byłby wyzwaniem dla kogoś z sanatorium. Ale tak naprawdę zobaczcie. A i na czym oka zawiesi. O, moja żona jest na czym oko zawiesić, dobra. Ale tak standardowo w górę bez żartów nie ma za bardzo na czym oko powiesić. Trasy proste. Zero wyzwań.
To było ciekawe.
A może rozpuściła mnie wczorajsza wycieczka, gdzie było naprawdę bardzo sympatycznie i fajnie. No nic, zobaczymy, co będzie dalej. Na razie ten szlak oceniam jako dla początkujących. No tak. Chcesz odpocząć? I ponownie witamy na chwała Bogu. Tu już byliśmy. Tam już byliśmy. Stąd przyszliśmy. Więc pozostaje jedyny słuszny kierunek w górę. Ale źle. Zmieniam klasyfikację szlaku z emeryt plus na przedszkole plus. Jest trochę ciężej, ale bez przesady. Idziemy.
To fajna, co? A gdzie?
Macie zielna łąka, starce, ostrożenie, tu czarcie żebro inaczej. W końcu jakieś piękne widoki z tyłu. Zaczyna się kolejka chętnych do wejścia na punkt widokowy. Ja tam nie wiem, ale tak wydaje mi się, że szlak od strony Szczawnicy jest, słuchajcie, jest jakiś przyjemniejszy, co? Mamuśka, no jakiś taki fajniejszy jest.
Nie?
A też ludzi mniej. Może dlatego, że on jest dłuższy. Ale na razie naprawdę wygląda o wiele lepiej niż szlak z Krościenka.
Do Austrii żeśmy jechali. Jechała.
Żona ucieka, trałujemy.
Chodź, Piotrek, bo tu jest pełne słońce, no chodź!
Ale pachnie. Uhuhu. Jakby tak spaść, to daleko człowiek by doleciał. No zobacz, jak sympatycznie na tym szlaku. Kamieniście sympatycznie. Elegancko. Super lasku. Tak. Ja jeszcze przez ten zamek do dzisiaj mnie plecy bolą, jak nosiłem się nosidełka z Agatą.
Zamku byliśmy?
Oczywiście. O, święta Kinga. Zamek, gdzie święta Kinga się ukryła.
Wracamy w kierunku Krościenka. Z oddali słychać już gdzieś burzę. Więc przed nami decyzja, czy idziemy do Sokolicy, czy idziemy do Krościenka i uciekamy.
Sokolica idziemy.
Jak widzicie, decyzja została już podjęta przez moją żonę.
Burza przeszła.
Nie mam nic do gadania. Dobrze. To idziemy dalej na Sokolicę. Za momencik będziemy odbijać w prawo. Kuźwa, wyszedłem na pantoflarza, no nie? Bańku Grodnik i Sokolica, godzina 15 minut. Idziemy w górę. No i zobaczcie, idziecie, idziecie sobie ścieżynką, patrzycie w prawo i co? Jeden nieuważny ruch i witamy się ze świętym Piotrem. A tu taka piękna ścieżynka. Przed nami trzeba zrobić jakiś kawałek zdjęcia ładnego. Pyk. I również w końcu wyłania się coś zza windokręgu. Cześć. Cześć. A burza jakby cały czas koło nas, ale w oddali. Trzyma się z boku i oby tak było. O. Znaczy to jest moja kozica górska. Zobaczcie, jak ona sobie radzi. Jak już weszliśmy pod tę górę, to trzeba tam, nie wiem czy widzicie, na sam dół zejść. I to po takich stromych skałkach. Damy radę. A tam już na dole chodniczek widzę. Dobra, na Sokolicę 45 minut. Mogliśmy wybrać szlak zielony, spokojny, albo niebieski, eksponowany. Idziemy niebieskim. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Do tej pory było bardzo przyjemnie, więc liczymy na to, że będzie bardzo przyjemnie. Także polecamy. Dobra, a może tak. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop.
Łe, ludzik. Cześć. Idziemy w górę po nagrodę w postaci widoków. Litrykami. Hop. A gdzie tam? O, hu, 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 hu. Cześć.
No, ja się tak boję. Czertezik. Teraz jesteśmy na Czerteziku.
No i piękny jest czartecik. Bardzo fajny. I ten normalny zielony szlak też widzisz, szedł tu pewnie pod górkę i tylko tą drogą. Był duży. Fajnie, że te platformy porobili. Bo ktoś miał wątpliwości, jak jesteśmy wysoko. To sporo. Ale Dunajec pięknie się mieni. Powiem Ci, że kozacki jest ten szlak. Z Trzech Koron na Sokolicę albo odwrotnie, jak to lubi. Bardzo fajny. Absolutnie brak nudy. Cały czas coś się dzieje. Widoki może rzadkie, ale i tak trzeba patrzeć pod nogi, bo tu ciągle coś się dzieje. Jest po prostu cudownie. Choć ja myślę, że moja żona już tęskni za tym kawałkiem chodniczka, który tam widzę na dole.
Tak to tęsknię?
Za tym kawałkiem chodniczka, żeby już było tak po prostu płasko.
Pięknie. Bardzo wysoko. Nie jest to szlak dla kogoś, kto ma problemy z czym?
Stawami.
Ze stawami. To zdecydowanie. Kolana trzeba mieć zdrowe, ale chodzi mi o to, że to nie jest szlak dla kogoś, kto się boi wysokości, bo tutaj ciągle się jest na wysokości i się widzi obok siebie. Długo, długo nic się widzi. No, co tu dużo mówić. Jesteś u góry, a potem jest tylko długie, wysokie drzewa i widzisz, że one się nie kończą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie czuje pan się samotny tutaj?
Nie, co chwila ktoś przychodzi nowy.
A. Emeryci mają tani?
Tak.
To jeden normalny, jeden emeryt, bo moja żona jest emeryt.
12.
Co cię zrobi? Aha. Ostatnie metry. To taras widokowy. I podobno czeka nas najpiękniejszy widok w Pieninach. Zobaczymy.
Dobrze, że nie pada i nie jest mokro. Dobrze, że nie ma burzy w tle.
Dobrze, że nie ma windy.
O, no właśnie.
Wchodzą tylko ci, na którym zależy.
Dokładnie.
Dobrze mówisz.
Gdzie? No to tutaj. Aha. Samą trzy korony, to można iść.
O. Słuchajcie.
Nie, tu jest pięknie. Tu sobie jeszcze zdjęcie zrobię.
Szymon Dunajca. A na dole flisacy opowiadają. Widzicie te kolorowe kropki na górze? To jest Sokolica.
Bardzo mi za zdjęcie.
Piękny widok. O! A wschód słońca stąd? Schodzimy z Sokolicy. Widok był nieziemski, był piękny. Zobaczyliśmy z góry to, co 2 dni wcześniej widzieliśmy z dołu. Bardzo to się ładnie prezentowało. Bardzo. Acz uczciwie powiem, że widoki z hali, z wody białej, z białej wody są lepsze. Naprawdę tam mało kto chodzi, a widoki są takie i za darmo. Za darmo, naprawdę. Za darmo.
Słuchajcie, na górze czuć, że zmienia się pogoda. Prognoza mówi o tym, że idzie jakaś bardzo duża burza i za godzinę, dwie powinno lać to totalnie. My spierniczamy na dół i cieszymy się, że mamy w miarę prostą i spokojną drogę. Cały czas w dół. Ostatni odcinek szlaku, dosyć ślisko. Renata się już wypierniczyła. Dostała kijki tutaj ode mnie. Patrzcie, jak Grzebusia na płaskim przyspieszyła. Jak tylko zobaczyła, że jest łódka, że jest flisak. Już chyba na nią nie zaczekał, nie? On już widzi nas, więc jak ma miejsce, to zaczeka. Zobaczcie, znowu widzimy z drugiej strony szlak spacerowy na Czerwony Klasztor.
Aż taka jestem niedobra?
Idźcie dalej, bo moja żona się boi.
To próbuj, może ktoś wyłowi.
Fizycznie i psychicznie.
Fizycznie, tak.
Trzymaj. Słuchajcie, pożegnanie ze Szczawnicą. Wychodzimy już i deptakiem razem z Dunajcem będziemy wchodzić do Krościenka. Także przed nami jakieś 4 km marszu. W międzyczasie, jak słyszycie, jest karczma po drodze, trzeba będzie coś zjeść. Bo jak mówiłem, z żoną jest zawsze 5 razy drożej niż jak samemu. Żegna nas tu normalnie góra, ale jak Jezus w Świebodzinie albo w Rio de Janeiro. Dunajec sobie pięknie spływa. Deptak jest pięknie utrzymany. Żegnamy Szczawnicę już na dobre. Mamy nadzieję niedługo tu znowu przyjechać. Ostatnio to niedługo oznaczało ponad 12 lat. Nie wiem, jak teraz pójdzie. Ale jest to na tyle magicznie i urocze, że miałbym ochotę przyjechać tu za tydzień. No tu widzicie, co robią prawdziwe hopy w górach po robocie. Jak kiedyś na Śląsku. Przychodzą na piwo, zanim pójdą do domu, przychodzą pogadać, przegadać, przychodzą sobie swobodnie i kulturalnie wypić jedno, dwa piwko, zanim pójdą do domu. I tak to powinno wyglądać.